Cześć! Witam w serii z powtórkami przed egzaminem ósmoklasisty. Dziś zajmiemy się pierwiastkami. Każde zagadnienie krótko wytłumaczę, a po zakończeniu działu podam Wam numery zadań z poprzednich egzaminów, które wykorzystują wiedzę zdobytą po tym i wcześniejszych filmach. Zaczynajmy! No to pierwiastki. Pierwsza rzecz, którą musimy wiedzieć, oblicza wartości pierwiastków kwadratowych i sześciennych z liczb, które są odpowiednio kwadratami lub sześcianami liczb wymiernych. Czyli na przykład wiemy, że cztery do drugiej to jest szesnaście. W takim razie pierwiastek z szesnastu będzie równy cztery. Ok, czyli pod pierwiastkiem mamy liczbę, która wiemy, że jest jakąś inną liczbą do kwadratu. Pierwiastek i potęga, tu pierwiastek kwadratowy, potęga też do kwadratu, to są tak zwane działania odwrotne do siebie. Czyli jeżeli cztery do drugiej to jest szesnaście, to pierwiastek z szesnastu to jest cztery. Do potęgi trzeciej działa to tak samo. Wiemy, że pięć do trzeciej to jest sto dwadzieścia pięć. W takim razie pierwiastek trzeciego stopnia ze sto dwadzieścia pięć to będzie pięć. Pamiętamy, tutaj mam ten znak pierwiastka, taki krótki, niestety tylko taki miałam. Ten pierwiastek musi być nad całą liczbą. No i fajnie jeszcze jak go się zakończy taką kreską, czyli na przykład mieliśmy te nasze szesnaście i pod pierwiastkiem. To najlepiej wtedy widać, dokąd ten pierwiastek sięga. Ok, to to już wiemy, że to jest cztery. No i pierwiastek ze sto dwadzieścia pięć i tu był trzeciego stopnia. Ten stopień pierwiastka piszemy nad tą pierwszą taką kreseczką, czyli trzeciego stopnia, bo y, interesowała nas trzecia potęga, czyli to jest pięć. Dlaczego to tak działa? No jak sobie wezmę pierwiastek z szesnastu, no to wiemy, że szesnaście to jest to samo co cztery do kwadratu. No i kwadrat z pierwiastkiem tak jakby się skracają. No bo tak jak mówiłam wcześniej, są to działania odwrotne, czyli zostaje mi cztery. Tak samo pierwiastek trzeciego stopnia sto dwadzieścia pięć. Tylko tym razem nie do kwadratu chcę, tylko do trzeciej potęgi, czyli pięć do trzeciej, bo faktycznie sto dwadzieścia pięć to jest pięć do trzeciej. No i to w takim razie tu był trzeciego stopnia pierwiastek, trzecia potęga, no to tak jakby nam się skraca, zostaje piątka. Jeżeli nie pamiętamy, nie umiemy znaleźć, jak można w łatwy sposób sprawdzić, jaki będzie pierwiastek. Przypominam sobie rozkład na czynniki pierwsze. On był już wcześniej, był przy szukaniu największego wspólnego dzielnika. Tutaj też go możemy wykorzystać. Weźmy sobie to nasze sto dwadzieścia pięć. Rozkładamy na czynniki pierwsze. Pierwsze, co nam, co widzimy, że się dzieli, no to dzieli się przez pięć. Ok? sto dwadzieścia pięć podzielić na pięć. W dwunastce mieści się dwa razy, dwójka zostanie, dwadzieścia pięć to jest pięć. Czyli sto dwadzieścia pięć na pięć to jest dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć znowu się dzieli przez pięć, zostaje nam pięć, znowu się dzieli przez pięć, zostaje jedynka. Czyli faktycznie sto dwadzieścia pięć to jest to samo co pięć razy pięć razy pięć. A jak z poprzedniego filmu wiemy, możemy to zapisać jako pięć do trzeciej. Czyli tak jak wcześniej powiedziałam, żeby wyciągnąć pierwiastek trzeciego stopnia, musimy mieć trzecią potęgę. Jak szesnaście, no to szesnaście możemy sobie rozłożyć. Tu akurat nam wyjdzie, e, będziemy rozkładać to przez dwa. No ale dobra. szesnaście na dwa to jest osiem, na dwa to jest cztery, na dwa to jest dwa, na dwa to jest jeden. Czyli szesnaście to jest dwa razy dwa razy dwa razy dwa. Więc możemy to sobie zapisać jako cztery razy cztery, czyli to jest cztery do drugiej. Jeżeli chodzi o pierwiastek z ułamka, to tak samo jak, jak podnosiliśmy do potęgi ułamek, to osobno podnosiliśmy do potęgi licznik i mianownik. Tak samo z pierwiastkami, czyli jeżeli mam na przykład pierwiastek z czterech dziewiątych, no to to jest osobno pierwiastek z czterech przez pierwiastek z dziewięć, czyli dwie trzecie. Ok? Czyli pierwiastek z czterech dziewiątych to jest to samo co pierwiastek z czterech przez pierwiastek z dziewięć. Pierwiastek z czterech, wiem, że cztery to jest dwa razy dwa, czyli dwa do drugiej. No to w takim razie to będzie dwa. Pierwiastek z dziewięć, dziewięć to jest trzy razy trzy, czyli trzy do drugiej. No to tutaj będzie trzy, czyli dwie trzecie. Jeżeli by była liczba mieszana, na przykład dwa i jedna czwarta, to wtedy zamieniamy najpierw na ułamek niewłaściwy. dwa razy cztery to jest osiem, dodać jeden to jest dziewięć, czyli pierwiastek z dziewięć czwartych. Znowu możemy osobno licznik, osobno mianownik. Wiadomo, nie musimy tego pisać, jeżeli to pamiętamy. Od razu piszemy wynik, czyli tym razem będzie to trzy drugie. Jeżeli chodzi o pierwiastek z ułamka dziesiętnego, no to tutaj musimy już trochę bardziej pokombinować, a raczej też się to rzadko kiedy zdarza, czyli znowu co razy co da nam zero przecinek trzydzieści sześć. Są dwa miejsca po przecinku, więc zakładamy, że ta nasza liczba, która będzie wynikiem pierwiastkowania, będzie miała jedną cyfrę po przecinku. Dlatego, że jedna cyfra po przecinku razy jedna cyfra po przecinku daje nam w wyniku dwie cyfry po przecinku. No a trzydzieści sześć to wiemy, że to jest sześć razy sześć. No to w takim razie musi być szóstka i to musi być jedno miejsce po przecinku, czyli zero przecinek sześć. No bo faktycznie zero przecinek sześć razy zero przecinek sześć to jest zero przecinek trzydzieści sześć, tak? Tu było jedno miejsce, jedno miejsce. Mamy dwa miejsca po przecinku. No to to jest tak samo jak tu wcześniej patrzyliśmy na tą czwórkę.
Czyli mogę sobie zapisać zero przecinek trzydzieści sześć jako pierwiastek zero przecinek sześć do kwadratu. Ułamki dziesiętne, jak podnosimy do potęgi, zapisujemy w nawiasach. No i pierwiastek z kwadratem, powiedzmy, że się tam skraca, czyli zostaje zero przecinek sześć. Szacuję wielkość danego pierwiastka kwadratowego lub sześciennego oraz prostego wyrażenia arytmetycznego zawierającego pierwiastki, na przykład jeden plus pierwiastek z dwa, dwa minus pierwiastek z dwa. Ok. Jeżeli chodzi o szacowanie, na przykład pierwiastek z piętnastu, ile to jest? Myślę, że najłatwiej to będzie, jeżeli Wam to pokażę na tablicy. Chcemy oszacować pierwiastek z piętnastu. Mniej więcej ile to jest? Tu najczęściej nam wystarczy, że powiemy, że to jest pomiędzy jedną liczbą a drugą liczbą. Najlepiej, żeby te liczby były bliskie sobie. Czyli teraz tak. Mamy piętnaście. I chcemy, żeby to piętnaście zapisać, że jest większa od jednej liczby i mniejsza od innej liczby. I najlepiej, żeby te liczby się pierwiastkowały. Czyli one były właśnie drugą potęgą jakiejś innej liczby. No to pomyślmy sobie tak. jeden do kwadratu to jest jeden, daleko od piętnastki. dwa do kwadratu to jest cztery. Potem mamy trzy do kwadratu, to jest dziewięć. Dalej jest mniejsze, cztery kwadrat to jest już szesnaście. Czyli mamy już więcej. W takim razie tu możemy napisać najbliższą, większą liczbę niż piętnaście, czyli szesnaście. No to po drugiej stronie mniejsza od piętnastki, jak najbliższa. Nie interesuje nas ta jedynka, czwórka, bo wie-, mamy większą liczbę, która będzie wciąż mniejsza niż piętnaście, czyli tu wpisujemy dziewięć. No to w takim razie wiemy, że dziewięć jest mniejsze niż piętnaście, a piętnaście jest mniejsze niż szesnaście. No to teraz możemy spierwiastkować to. No to jeżeli całość sobie pierwiastkujemy, no to każdą z tych części. Pierwiastek z dziewięciu to jest trzy. No wiemy to stąd, nie? Że trzy do kwadratu to było dziewięć, no to pierwiastek z dziewięciu to jest trzy. Tu nie wiemy, więc to jest ten pierwiastek z piętnastu, ten nasz niewiadomy, no a pierwiastek z szesnastu to jest cztery. Czyli wyszło nam, że pierwiastek z piętnastu jest pomiędzy trójką a czwórką. Nie wiemy, ile to jest dokładnie. Jakbyśmy teraz chcieli dokładnie szacować, no to moglibyśmy sobie trzy i pół podnieść do kwadratu. Do kwadratu, czyli trzy i pół razy trzy i pół. To bym już jednak pisemnie pomnożyła.
I dwa miejsca po przecinku, czyli to jest dwanaście przecinek dwadzieścia pięć, czyli to jest mniej niż piętnaście. Czyli mogłabym zapisać, że w takim razie trzy i pół jest mniejsze niż pierwiastek z piętnastu, jest mniejsze niż cztery. To by było takie już jeszcze lepsze oszacowanie, bo już wiemy, że w takim razie pierwiastek z piętnastu jest większy niż trzy i pół, mniejszy niż cztery. No i znowu można by było wziąć gdzieś tam połowę pomiędzy trzy i pół a cztery, czyli powiedzmy trzy przecinek siedemdziesiąt pięć, podnieść do kwadratu, zobaczyć, z której strony będzie, czy będzie mniejsze niż pierwiastek z piętnastu, czy większy. No ale tutaj to jest takie dodatkowe, tego nie, najczęściej to już nam nie jest potrzebne, starczy nam to, że jest pomiędzy trzy a cztery. I teraz, jakbyśmy mieli do oszacowania na przykład liczbę jeden plus pierwiastek z piętnastu, no to zaczynamy sobie od tego pierwiastka z piętnastu tak jak wcześniej, czyli dziewięć mniejsze niż piętnaście, mniejsze niż szesnaście. Pierwiastkujemy sobie wszystkie strony, czyli trzy mniejsze niż pierwiastek z piętnastu, mniejsze niż pierwiastek, yy, to już będzie od razu cztery. A ja chcę jeden plus pierwiastek z piętnastu. No to skoro pierwiastek z piętnastu jest pomiędzy trzy a cztery, no to jeden plus pierwiastek z piętnastu będzie pomiędzy, no właśnie, dodajmy sobie jeden znowu do każdego wyrazu. Czyli mamy jeden plus trzy, jeden plus pierwiastek z piętnastu i jeden plus cztery. Czyli jeden plus trzy to jest cztery. Tu jest ta nasza niewiadoma, którą szacujemy. jeden plus cztery to jest pięć. Czyli jeden plus pierwiastek z piętnastu jest pomiędzy cztery a pięć. Trochę trudniej jest, jeżeli mamy minus. Na przykład mielibyśmy sytuację sześć minus pierwiastek z piętnastu. No to już pominę ten pierwszy krok i od razu zapiszę to, co wiemy, czyli trzy jest mniejsze niż pierwiastek z piętnastu, jest mniejsze niż cztery. Jeżeli chcę mieć minus, to muszę zmienić znaki. Ok? Czyli w takim razie minus trzy jest większe od minus pierwiastek z piętnastu, jest większe od minus cztery. Ok? Mnożymy razy minus jeden, zmieniamy te wszystkie znaki. Dlatego mówię, że to jest trudniejsze i zaraz powiem, w jaki inny sposób można by to zrobić. Więc tutaj trzeba zmienić te znaki. Dodajemy sześć z każdej strony, bo przed tym mamy szóstkę. Czyli będzie sześć minus trzy, sześć minus pierwiastek z piętnastu, sześć minus cztery. Tu wychodzi trzy, jest większe niż sześć minus pierwiastek z piętnastu, jest większe niż dwa. Czyli jak sobie odwrócę, żeby znowu mieć tak samo jak wcześniej, dwa jest mniejsze niż sześć minus pierwiastek z piętnastu jest mniejsze niż trzy. Czyli sześć minus pierwiastek z piętnastu jest pomiędzy dwójką a trójką. Jak to zrobić łatwiej? Tutaj już z tej linijki wiemy, że pierwiastek z piętnastu jest pomiędzy trójką a czwórką. Czyli to jest trochę więcej niż trzy. Można sobie założyć, że to jest trzy i pół dla łatwiejszych obliczeń. Ale trochę więcej niż trzy. Więc jeżeli odejmujemy od szóstki trochę więcej niż trzy, to jakbym odejęła całe trzy, zostaje mi trzy. Tak? sześć odjąć trzy to jest trzy. Ale jeżeli będę miała sześć odjąć trzy, no i załóżmy i pół, to będę miała mniej niż trzy, bo jeszcze muszę odjąć połówkę. To jest dwa i pół. Czyli ten nasz pierwiastek z piętnastu, jeżeli będziemy odejmować od szóstki, to będę miała coś mniejszego niż trzy, ale coś większego niż dwa, bo jeżeli ten mój pierwiastek z piętnastu to jest trzy, między trzy a cztery, no to jeżeli zrobię sześć odjąć trzy, wychodzi mi trzy. Jeżeli zrobię sześć odjąć cztery, wychodzi mi dwa. trzy i cztery to są te nasze graniczne wielkości. Czyli na pewno ten sześć odjąć pierwiastek z piętnastu musi być pomiędzy dwójką a trójką, no bo to są te nasze granice. Ok. Następna sytuacja to jest z pierwiastkiem trzeciego stopnia. Tu mamy pierwiastek trzeciego stopnia z trzydziestu. Przeanalizujmy sobie to znowu. Pierwiastek trzeciego stopnia z trzydziestu. Ile to jest? No to znowu chcemy sobie to nasze trzydzieści najpierw ograniczyć z każdej strony przez jakieś liczby, które, z których będziemy umieli policzyć ten pierwiastek trzeciego stopnia. jeden do trzeciej to jest jeden, daleko. dwa do trzeciej to jest dwa razy dwa to jest cztery, razy dwa osiem. trzy do trzeciej, trzy razy trzy to jest dziewięć, a jeszcze razy trzy to jest dwadzieścia siedem. To już jest dość blisko. No i zobaczmy cztery do trzeciej. cztery razy cztery to jest szesnaście, a razy cztery to jest sześćdziesiąt cztery. W takim razie możemy ograniczyć to od dołu mniejszą liczbą przez dwadzieścia siedem, no a z góry najbliższą, większą liczbą sześćdziesiąt cztery. No bo jakby to już było kolejne pięć do trzeciej, to by było sto dwadzieścia pięć, to już daleko, daleko. Ok, teraz możemy to pierwi-, spierwiastkować, tym razem trzeciego stopnia, bo chcemy mieć trzeciego stopnia z trzydziestu. No to tu jest pierwiastek trzeciego stopnia z dwadzieścia siedem, jest mniejszy niż pierwiastek trzeciego stopnia z trzydziestu, jest mniejszy niż pierwiastek z trzeciego stopnia z sześćdziesięciu czterech. No ale te liczby dobraliśmy tak, żeby ten pierwiastek miały. No i patrząc tutaj wiemy, że to będzie trzy w takim razie, mniejsze niż pierwiastek trzeciego stopnia z trzydziestu, Mniejsze niż to wiemy stąd, że to jest cztery. Czyli ten pierwiastek trzeciego stopnia z trzydziestu jest pomiędzy trzy a cztery. No i teraz tak samo. Jakbyśmy chcieli zrobić jeden plus pierwiastek trzeciego stopnia z trzydziestu, no to do tej linijki, którą tutaj mamy wyżej, do tej linijki dodajemy jeden z każdej strony, czyli będzie cztery jest mniejsze niż jeden plus pierwiastek trzeciego stopnia z trzydziestu jest mniejsze niż pięć, czyli pomiędzy czwórką a piątką. I znowu, jakbym chciała sześć minus pierwiastek trzeciego stopnia z trzydziestu. To znowu patrzymy na tą linijkę. Wiemy, że to jest pomiędzy trzy a cztery, więc jeżeli coś trochę większego niż trzy odejmę, no to zostanie mi z szóstki trochę mniej niż trzy. Ale na pewno nie będzie to mniej niż dwa, nie? Bo jeżeli odejmę od szóstki czwórkę, no to zostaje mi dwa. Czyli na pewno to musi być większe niż dwójka, a na pewno będzie mniejsze niż trzy. Ok, czyli tutaj jest um, pokazane jeszcze dlatego jeden plus pierwiastek z dwóch, czyli oszacujemy dwójkę najpierw, że jest mniejsza niż cztery, większa niż jeden. Jak spierwiastkujemy, wychodzi nam, że pierwiastek z dwóch jest pomiędzy jeden a dwa. No i możemy dodać jedynkę z każdej strony, czyli jeden plus pierwiastek z dwóch, tutaj powinno być na końcu oczywiście, tu jeden plus pierwiastek z dwóch jest pomiędzy dwa a trzy. I to tyle z tych pierwiastków. Teraz przejdźmy do zadań, które możemy zrobić po tym dziale. Będzie to z marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego zadanie ósme, z kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego zadanie czwarte, z maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego zadanie siódme, z grudnia dwa tysiące osiemnastego zadanie ósme i z arkusza pokazowego zadanie czternaste. Teraz dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne filmy.